Wysoka Rado, otwieram 35. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Nozdrzec. Sesja ta została zwołana na wniosek pana wójta Stanisława Żelazowskiego, którego witam na dzisiejszej sesji. Mam przyjemność powitać również panią skarbnik Halinę Wandasz. Wysoka Rado, będziemy obradować zgodnie z porządkiem obrad, który został dostarczony Państwu wraz z zawiadomieniem na dzisiejszej sesji. Zgodnie z punktem drugim porządku obrad stwierdzam prawomocność dzisiejszych obrad. Rada Gminy Nozdrzec liczy 15 członków, na sesji obecnych jest 15. Wysoka Rado, przejdziemy teraz do punktu trzeciego porządku obrad, to jest do podjęcia uchwał istotnych sprawach dla naszej jednostki samorządu terytorialnego. Pierwszą uchwałą, którą rozpatrzymy, jest to uchwała w sprawie zmiany w uchwale budżetowej numer 34 przez 346 przez 2022 z dnia 31 stycznia 2022 roku. Projekt uchwały otrzymaliście Państwo radni wraz z zawiadomieniem o dzisiejszej sesji. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, zatem Wysoka Rado przystąpimy do głosowania. Pan radny Baran Grzegorz.
Jestem za.
Pan radny Bobola Sylwester.
Jestem za.
Pan radny Dańko Stanisław.
Jestem za.
Pan radny Duda Edward.
Jestem za.
Pani radna Gładysz Grażyna.
Jestem za.
Pan radny Kurdziel Krzysztof.
Jestem za.
Pan radny Ogrodnik Piotr.
Jestem za.
Pan radny Potoczny Stanisław.
Jestem za.
Radny Skubisz Adrian, jestem za. Pani radna Skórska Anna. Pan radny Szpier Stanisław.
Jestem za.
Pan radny Szpier Zbigniew.
Jestem za.
Pan radny Wawczak Zygmunt.
Jestem za.
Pan radny Zawój Marian.
Jestem za.
Pan radny Zawadzki Krzysztof.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Nozdrzec podjęła procedowaną uchwałę. 15 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Wysoka Rada, teraz rozpatrzymy projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 34 przez 347 przez 2022 Rady Gminy Nozdrzec z dnia 31 stycznia 2022 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Nozdrzec. Projekt uchwały otrzymaliście Państwo radni wraz z zawiadomieniem o dzisiejszej sesji. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, zatem Wysoka Rado przystąpimy do głosowania. Radny Baran Grzegorz.
Jestem za.
Radny Bobola Sylwester.
Jestem za.
Radny Dańko Stanisław.
Jestem za.
Radny Duda Edward.
Jestem za.
Radna Gładysz Grażyna.
Jestem za.
Radny Kurdziel Krzysztof.
Jestem za.
Radny Ogrodnik Piotr.
Jestem za.
Radny Potoczny Stanisław.
Jestem za.
Radny Skubisz Adrian, jestem za. Radna Skórska Anna.
Jestem za.
Radny Szpiech Stanisław.
Jestem za.
Radny Szpiech Zbigniew.
Jestem za.
Radny Wawczak Zygmunt.
Jestem za.
Radny Zawój Marian.
Jestem za.
Radny Zawadzki Krzysztof.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Nozdrzec podjęła procedowaną uchwałę. 15 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Kolejnym projektem uchwały w bloku głosowań, nad jakim się pochylimy, jest to projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na rok 2022. Projekt uchwały otrzymaliście Państwo radni wraz z zawiadomieniem o dzisiejszej sesji. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, zatem Wysoka Rada przystąpimy do głosowania. Radny Baran Grzegorz.
Jestem za.
Radny Bobola Sylwester.
Jestem za.
Radny Dańko Stanisław.
Jestem za.
Radny Duda Edward.
Jestem za.
Radny Gładysz Grażyna.
Jestem za.
Radny Kurkiel Krzysztof.
Jestem za.
Radny Ogrodnik Piotr.
Jestem za.
Radny Potoczny Stanisław.
Jestem za.
Radny Skubisz Adrian, jestem za. Radna Skórska Anna.
Jestem za.
Radny Szpiech Stanisław.
Jestem za.
Radny Szpiech Zbigniew.
Jestem za.
Radny Wawczak Zygmunt.
Jestem za.
Radny Zawój Marian.
Jestem za.
Radny Zawadzki Krzysztof. Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Nozdrzec podjęła uchwałę w sprawie zmian w budżecie gminy na rok 2022. 15 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Teraz przystąpimy do rozpatrzenia uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 33 przez 339 przez 2021 z dnia 30 grudnia 2021 roku w sprawie ustalenia zasad wypłaty i wysokości kwot radnych Rady Gminy w Nozdrzcu. Projekt uchwały otrzymaliście Państwo radni wraz z zawiadomieniem o dzisiejszej sesji. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, zatem Wysoka Rado przystąpimy do głosowania. Radny Baran Grzegorz.
Jestem za.
Radny Bobola Sylwester.
Jestem za.
Radny Dańko Stanisław.
Jestem za.
Radny Duda Edward.
Jestem za.
Radny Gładysz Grażyna.
Jestem za.
Radny Kudziel Krzysztof.
Jestem za.
Radny Ogrodnik Piotr.
Jestem za.
Radny Potoczny Stanisław.
Jestem za.
Radny Skubisz Adrian. Jestem za. Radna Skórska Anna.
Jestem za.
Radny Szpiech Stanisław.
Jestem za.
Radny Szpiech Zbigniew.
Jestem za.
Radny Wawczak Zygmunt.
Jestem za.
Radny Zawój Marian.
Jestem za.
Radny Zawadzki Krzysztof.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Nozdrzec podjęła procedowaną uchwałę. 15 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Wysoka Rado, przedostatnim projektem uchwały, który rozpatrzymy, jest to projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 33 przez 336 przez 2021 z dnia 30 grudnia 2021 roku w sprawie zmiany statutu Gminnego Zespołu Ekonomiczno-Administracyjnego Szkół w Nozdrzcu, stanowiącego załącznik do uchwały nr 12 przez 150 przez 2016 Rady Gminy Nozdrzec z dnia 27 października 2016 roku w sprawie zapewnienia wspólnej obsługi administracyjnej, finansowo-księgowej i organizacyjnej dla gminnych jednostek oświatowych. Projekt uchwały otrzymaliście Państwo radni wraz z zawiadomieniem o dzisiejszej sesji. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, zatem Wysoka Rado przystąpimy do głosowania. Radny Baran Grzegorz.
Jestem za.
Radny Bobola Sylwester.
Jestem za.
Radny Daniel Stanisław.
Jestem za.
Radny Duda Edward.
Jestem za.
Radna Gładysz Grażyna.
Jestem za.
Radny Kurtiel Krzysztof.
Jestem za.
Radny Ogrodnik Piotr.
Jestem za.
Radny Potoczny Stanisław.
Jestem za.
Radny Skórysz Adrian, jestem za. Radna Skórska Anna.
Jestem za.
Radny Szpieg Stanisław.
Jestem za.
Radny Szpieg Zbigniew.
Jestem za.
Radny Wawczak Zygmunt.
Jestem za.
Radny Zawój Marian.
Jestem za.
Radny Zawadzki Krzysztof.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Nozdrzec podjęła procedowaną uchwałę. 15 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Wysoka Rado, ostatnim projektem uchwały, który rozpatrzymy na dzisiejszej sesji, jest to projekt uchwały w sprawie pomocy finansowej dla samorządu województwa podkarpackiego w Rzeszowie. Dokument ten otrzymaliście Państwo radni wraz z zawiadomieniem o dzisiejszej sesji. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, zatem przystąpimy do głosowania. Radny Baran Grzegorz.
Jestem za.
Radny Bobola Sylwester.
Jestem za.
Radny Danko Stanisław.
Jestem za.
Radny Duda Edward.
Jestem za.
Radna Gładysz Grażyna.
Jestem za.
Radny Kurtiel Krzysztof.
Jestem za.
Radny Ogrodnik Piotr.
Jestem za.
Radny Potoczny Stanisław.
Jestem za.
Radny Skórysz Adrian, jestem za. Radna Skórska Anna.
Jestem za.
Radny Szpieg Stanisław.
Jestem za.
Radny Szpieg Zbigniew.
Jestem za.
Radny Wawczak Zygmunt.
Jestem za.
Radny Zawój Marian.
Jestem za.
Radny Zawadzki Krzysztof.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Nozdrzec podjęła uchwałę w sprawie pomocy finansowej dla samorządu województwa podkarpackiego w Rzeszowie. Szanowni Państwo, tym samym wyczerpaliśmy porządek obrad dzisiejszej nadzwyczajnej sesji. W związku z tym zamykam 35. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Nozdrzec. Dziękuję.